Unique Design for People. Fotel Fulkrum. Specyfikacja produktu. Regulacja wysokości siedziska. Regulacja głębokości siedziska. Ergonomiczne oparcie. Wsparcie lędźwiowe. Zagłówek. Podłokietniki 3D. Mechanizm synchroniczny. Podstawa jezdna. Jak regulacje i cechy fotela Fulkrum zapewnią komfort i ergonomię pracy. Ustawienie wysokości siedziska odbywa się za pomocą podnośnika gazowego, uruchamianego dźwignią po prawej stronie. Oparcie fotela jest ergonomicznie wyprofilowane oraz wykończone przewiewną siatką, co pozwala na swobodny przepływ powietrza. Siatka na oparciu dostępna jest w trzech kolorach. Zagłówek, siedzisko oraz wsparcie lędźwiowe wykończone są elastyczną formowaną pianką pokrytą trwałą tkaniną. Tapicerka dostępna jest w 18 kolorach tkaniny i 3 kolorach skóry naturalnej. Regulacja wsparcia odcinka lędźwiowego odbywa się za pomocą wygodnie położonych pokręteł dostępnych z pozycji siedzącej. Zagłówek dopasujesz do swojego wzrostu dzięki regulacji jego wysokości. Podłokietniki regulowane są w trzech płaszczyznach: góra-dół, przód-tył, wychylenie na boki. Głębokość siedziska reguluje się za pomocą uchwytu szufladowego ulokowanego po prawej stronie. Mechanizm synchroniczny pozwala na swobodne bujanie lub blokadę w kilku pozycjach, a system samoważący dostosuje opór odchylenia do wagi użytkownika.
Blokada mechanizmu odbywa się za pomocą dźwigni zamontowanej po lewej stronie. Podstawa jezdna wykonana z trwałego tworzywa zapewnia bezpieczeństwo i stabilność. Fotel Fulkrum to ergonomia w nowoczesnej odsłonie. Więcej informacji o produkcie znajdziesz na naszej stronie.